E, dobrze. E, natomiast co do samej dystrybucji, z tego co mi już wiadomo, e, pan podawał narkotyki e, jakiejś pani.
No tak, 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 bo bajerę cisnąłem do laski, nie?
No rozumiem, rozumiem. E, czyli e, chciał pan, mm, cóż, <laughs> wywołać efekt matrym- matrymonialny, rozumiem.
No, delikatnie mówiąc tak, wie pan, no.
Mhm. Niemniej jednak wie pan, że to jest dystrybucja, tak czy inaczej.
Jak, jak...
To jest paragraf,
No ja wiem, ja sobie zdaję sprawę, mimo że to miała być wymiana taka e, bezgotówkowa, nie?
ponieważ,
Wie pan, jak to jest, jak się...
no rozumiem, no niemniej jednak rozprowadza pan przedmiot nielegalny wśród obywateli.
Ja rozumiem, rozumiem, nie? Ja to lubię, bo wie pan, jak laska, kurde, sobie krechę walnie, to jak na pana wsiądzie, to z chuja, kurde, śmigło robi normalnie.
Mhm. No rozumiem, no niemniej jednak jest to czyn zabroniony w naszym stanie. E, w sprawie e, jeszcze broni. Czy przyznaje się pan do posiadania broni krótkiej typu M K dwa bez licencji?
Tak, tak, miałem oczywiście, oczywiście, bez licencji, bez licencji.
Mhm. Tak, dlaczego pan tej licencji ówcześnie nie wyrobił?
A wie pan, bo nie mogłem. Bo ja w zasadzie odkąd skończyłem szesnasty rok życia, to mieszkam albo w poprawczakach, albo w więzieniu.
Mhm.
No i tutaj według prawa nie mogę wyrobić licencji. A chodził pan kiedyś wieczorem na spacer po mieście?
Tak, zdarzało mi się.
No nie wiem, bo mnie na przykład ci czarnoskórzy nie lubią, ja zresztą ich też nie. I w zasadzie już byłem wielokrotnie napadnięty, więc no trzeba się jakoś bronić, no.
Mhm. Rozumiem. Czy zgłaszał pan zaistniałą sytuację e, na komendzie?
Nie, absolutnie, ja jestem prawilny ziomek, ja tam, wie pan, tak brzydko powiem, no, na psach się nie pruje, nie?
Mhm.
To tak, tak, taki, tak w naszym slangu się mówi.
No rozumiem. Niemniej jednak, niemniej jednak skazuje się pan tym samym na samotne załatwianie tej sprawy. No i widzi pan, poprzez takie zachowanie popada pan sam ko- w konflikt z prawem.
No ja rozumiem, ale wie pan, dla mnie są sprawy ważne i ważniejsze, a dla wie, wie pan, co się liczy, no. Szacunek ludzi ulicy.
No tak, tylko że kosztem przebycia paru lat w zakładzie karnym. Najprawdopodobniej oczywiście. Eee, mhm.
Tak, ale jak ja bym, wie pan, gdzieś tam strzelił z ucha, to ja już w zasadzie mogę sobie, wie pan, w celi sznur powiesić na, na koi i ten, i się na nim powiesić, no.
Mm.